Siemka kochani, ja zbieram się na uczelnię. Rozpoczynamy dzisiaj nowy vlog. Nie wiem, ile on potrwa, ale po prostu zobaczymy, co z niego wyjdzie. Stało się. W końcu się przeprowadziłam. Ogólnie nie wiem, czy to słychać, ale jest jeszcze wielkie echo, ponieważ jest wszędzie pusto, nie ma żadnych mebli. Ok, zapaliłam światło. Jest tutaj bałagan, jak możecie się domyślać, bo są tu moje ciuchy. Mam jeden materac, gdzie sobie oglądam aktualnie YouTube'a. Na tym materacu sobie śpię, moja kołdra, tutaj jakieś prowizoryczne lampki, walizka, jakieś wory, brudy. No i ogólnie tak wygląda pokój. Tutaj planuję dać narożnik z funkcją spania, żeby można było po prostu w ciągu dnia sobie złożyć i oglądać telewizję. Tutaj będzie szafa, a tutaj na razie jeszcze zobaczymy, na pewno musi być biurko, ale to wiecie, w dalszym etapie. A tu widzicie mnie w piżamie. Kochani, update sytuacji. Minął no prawie tydzień. Zamówiłam kanapę, ale będzie dopiero w kwietniu, w połowie chyba, także jeszcze sobie pośpię na materacu. Aktualnie się przebrałam w bluzy, wykąpana. Idę sobie powtórzyć na kartkówkę z penitencjarystyki. Ogólnie jest słabo, bo boli mnie ząb. Tak może nie boli, tylko pulsuje. Miałam już taki epizod z tym samym zębem 2 lata temu, gdzie bolał mnie do tego stopnia, że leciały mi same łzy, mimo że brałam Ketonal Forte. I okazało się, że to tylko nadwrażliwość, także mam nadzieję, że teraz jest tak samo, a nie, że będę musiała leczyć go kanałowo. Kto to tu wskoczył? No leż sobie, leż. Także mam nadzieję, że będzie tak samo, a nie, że będę musiała leczyć go kanałowo, bo jednak no, nie chcemy tego. Tak. Odezwę się do Was jutro, bo aktualnie jest już dość późno. Dam Wam znać, co z moim zębem. I muszę się umówić tak czy inaczej do stomatologa, żeby mi obejrzała, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. W ogóle zobaczcie, jakie mam piękne kwiatuszki.
Na Dzień Kobiet dostałam. No czadowe są. Kochani, dzisiaj jest środa, 13 marzec, tak mi się wydaje, że dzisiaj jest 13, nie pisałam dzisiaj daty nigdzie. Jestem po zajęciach, już w sumie jest 2 godzinki w domu. I aktualnie za chwilę w sumie wychodzę, umyłam zęby, bo idę do dentysty. Byłam wczoraj, nie, wczoraj był wtorek. Byłam w poniedziałek, udało mi się to załatwić. Niestety okazało się, że leczenie kanałowe jest potrzebne. Jeszcze w międzyczasie szłam na rentgen, żeby się upewnić, także mam włożone lekarstwo chyba w zęba i jakieś leki przeciwbólowe. No i dzisiaj jadę znowu, żeby jeszcze sprawdzić, jak to tam, czy opuchlizna zeszła, bo miałam mega spuchnięte dziąsło. Jeszcze troszkę mnie pobolewa tutaj, jak dotknę, ale wydaje mi się, że jest o niebo lepiej, także mam nadzieję, że dzisiaj to będzie ostatnia wizyta. I później muszę polecieć do sklepu. Muszę kupić sobie <laughs> zegarek taki na rękę albo ogólnie po prostu, żeby mieć ze sobą, bo jak mam praktyki w zakładzie karnym, to nie mogę mieć ze sobą żadnej elektroniki. Muszę ją zdeponować przy wejściu i tym samym sposobem nie mam przy sobie zegarka i nie wiem totalnie, która jest godzina, jeśli jestem w jakimś pomieszczeniu, gdzie nie ma zegarka. Także muszę koniecznie go sobie sprawić. Mam nadzieję, że będzie jakiś nawet, nie wiem, dla dzieci najtańszy, bo nie potrzebuję zegarka na rękę. Ja mam tylko smartwatcha, więc nie mogę go wnieść. Siemka kochani, dzisiaj jest... Który dzisiaj jest? 25 marzec. Trochę przeskoczyliśmy z tymi dniami, ale miałam troszkę... Gigi! Miałam trochę nauki. Teraz w sumie dzisiaj też powinnam się uczyć, za chwilę zacznę. Znaczy nie zacznę, tylko dokończę, bo mam dzisiaj kolosa na zajęciach. Także no właśnie do tego się uczyłam. Za tydzień, nie, za 2 tygodnie mam drugiego. Jak widzicie, jeszcze jest tutaj pusto. Dzisiaj przyjdzie moja szafa. Narożnik jest zamówiony, ale przyjdzie dopiero w połowie kwietnia, tak mi się wydaje, więc niestety na święta nie dał rady. I jeszcze muszę ogarnąć biurko i krzesło i zobaczymy później, jak to wyjdzie. Także na razie sobie siedzę na materacu dmuchanym. Musiałam zrobić na połowę pokoju całą pustą przestrzeń, żeby się te kartony po prostu od szafy zmieściły. Tutaj za mną ona w sumie będzie. Tutaj, gdzie Gigi stoi. Bo tam jest taka, widzicie, o tutaj jest taka przestrzeń i akurat idealnie będzie ta szafa tam. Trochę będzie chyba wystawać, ale chciałam właśnie w tym miejscu ją zrobić. Ja dzisiaj byłam na WF-ie, także trochę mam włosy takie zakręcone, bo jak wracałam, to padał deszcz, a mi od wilgoci się one tak w różne strony wywijają.
Okej. Także jeszcze przed... Co to za dźwięki dajesz z siebie? Także jeszcze muszę te włosy ogarnąć przed wyjściem, ale mam dopiero na 15, a jest 11:35, także mam mega dużo czasu. Kończę sobie oglądać film. Dokończę właśnie prezentację i czytanie notatek i myślę, że będę nauczona na kolosa na szczęście. No i wieczorem właśnie składanie szafy. Zobaczcie, tutaj wszystkie moje klamoty są. To akurat jedzenie, nieważne, ale tutaj. Znaczy to nie są wszystkie klamoty, bo reszta jest u mojej babci, ale będę musiała wszystko poznosić. Hej kochani, ja już dzisiaj skończyłam praktyki. Jestem sobie właśnie z Gigi w parku, bo Abi poszła do fryzjera. Wyszłyśmy sobie na spacer. Dzisiaj jeszcze muszę się troszkę pouczyć, zrobić sobie, opracować pytania do kolokwium. I później mam wolne. Oj, później zrobię sobie już chillerę dzisiaj. Możliwe, że pójdę z chłopakiem pobiegać, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, bo jeszcze musimy złożyć szafę i komodę. Kochani moi, troszkę czasu minęło, odkąd ostatni raz się do Was odzywałam i mam kanapę, w końcu mam kanapę, mam szafę, biurko, krzesło. Tak naprawdę ewentualnie brakuje mi jakiegoś regału na książki, jakieś pierdoły, ale to przyjdzie z czasem. Także dzisiaj albo jutro zrobię Wam mini room tour, bo ogólnie ten pokój nie jest za duży, więc obracając się <laughs> mogę Wam pokazać cały. Ale no muszę trochę tu ogarnąć, bo jeszcze się nie wypakowałam do końca, także to pewnie jeszcze trochę potrwa. Ale z grubsza ogarnę i Wam pokażę, jak to wygląda. Aktualnie sobie czytam Hell, bo mam ochotę na takie pierdy. Kupiłam sobie paczkę z Too Good To Go ze Starbucksa, także będę jechała odebrać gdzieś za pół godzinki. Także zobaczymy sobie, co tam będzie ciekawego. Mam nadzieję tylko, że nie croissant z pomarańczą. A <laughs> to jest moja największa prośba, ale się okaże. I co? Jutro idę na praktyki. Niestety nic nie mogę Wam powiedzieć, bo zostawiam telefon w depozycie, plus dodatkowo wiadomo, informacje niejawne i tak dalej, także nawet nie zamierzam mówić za wiele, ale ogólnie powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podoba, mimo że wiadomo, większość czasu robię jakieś takie gówno pracy, typu niszczenie dokumentów albo przygotowywanie ich do archiwizacji, ale byłam już na dziale penitencjarnym. Spędziłam kilka dni tak dosłownie cały czas w towarzystwie osadzonych i powiem Wam, że jest to naprawdę ciekawe.
Także zobaczymy, jak to będzie. To dopiero moje drugie praktyki. Pierwsze miałam tam w urzędzie wojewódzkim, więc to w ogóle bez porównania. A muszę zrobić jeszcze dwie praktyki i najprawdopodobniej chyba wrócę do zakładu karnego, bo naprawdę dobrze się tam czuję. Jakkolwiek dziwnie to nie zabrzmi. Idę na tramwaj. Oczywiście ten, na który idę, to się spóźnia już 2 minuty. No bo jak żeby inaczej. Ostatnio cały czas mi się spóźniają autobusy, tramwaje. Mimo że wychodzę 10 minut wcześniej, to i tak czekam jeszcze 10, nie? Ale ogólnie jest tak zimno ostatnio, że po prostu nie wyrabiają moje dłonie, nie? Kremuję co chwilę, ale są takie suche, że to jest jakaś tragedia. Miał być spóźniony 3 minuty, przyjechał przed czasem. Gdzie tu logika? Właśnie oglądam sobie te filmiki, które nagrałam do tego vloga i to, co przed chwilą zobaczyliście. Szłam po paczkę z Too Good To Go akurat do Sky Towera, do Starbucksa i chciałam wam ją pokazać, ale nie nagrałam później. W każdym razie to było już moje chyba drugie albo trzecie podejście do paczki ze Starbucksa z Too Good To Go. I no po ostatnim razie właśnie wtedy co szłam, może dlatego nie nagrałam, bo byłam taka zawiedziona, bo totalnie mi się nie sprawdziło. Dostałam takiego twardego pancake'a, że nawet po zagrzaniu go nic nie mogłam z nim zrobić, nie dałam rady go zjeść. Dwa croissanty. No tutaj akurat w porządku, były z nadzieniem pomarańczowym, ale ja po prostu nie lubię takich pomarańczowych rzeczy, więc dałam mamie. I był jedyne, co tak naprawdę mi tam pasowało, to jogurt z granolą, ale był naprawdę średni. Wiem, że ideą Too Good To Go jest ratowanie jedzenia przed zmarnowaniem, no ale wiadomo, że jak ktoś się bierze te paczki, to chciałby też się nimi cieszyć. No więc ja już trzeci raz raczej się nie cieszyłam. Była jedna kiedyś paczka, gdzie dostałam sernik nowojorski i coś jeszcze, ale ten sernik był przepyszny, także mi mega smakowało. No a teraz po prostu same nietrafione rzeczy, także już raczej nie będę brała, bo kiedyś te paczki były tańsze, a teraz jeszcze podrożały, więc no tym bardziej mi się nie opłaca. Ale wczoraj wzięliśmy z chłopakiem, wczoraj, czyli kiedy to nagrywam, jest 29, czyli 28 kwietnia, wzięliśmy paczkę z gorąco polecam i powiem Wam, że była świetna i na pewno jeszcze raz wezmę. Kosztuje tyle samo, co paczka ze Starbucksa. Jezu, to światło to jest okropne. Kosztuje tyle samo, co paczka ze Starbucksa, a było tam po prostu mnóstwo rzeczy. Kanapka z pastą jajeczną była pyszna. Zjedliśmy ją po drodze. Jakieś ciastko z jabłkiem.
Drożdżówka z porzeczkami, croissant z nadzieniem jakimś takim drzemowym, różanym, nie wiem, jakiś różany to chyba smak był. Cynamonka, taka bułka z makiem i dwie takie zwykłe bułki, jakby grahamki. No ale było wszystko mega dobre i naprawdę w tej cenie to strasznie duże rzeczy w porównaniu na przykład właśnie do Starbucksa, no ale tutaj też chyba po prostu cenowo w gorąco polecam wychodzi korzystniej. Jest koło 14. Nie, sorry, jest 13:07. Ja na 16 jadę na zajęcia, na jeden wykład tak naprawdę. I później wracam, muszę się pouczyć, jeszcze powtórzyć tak naprawdę, bo mam w miarę ogarnięte. Jutro mam kolosa przedostatniego, później 20 chyba 1 maja mam też kolokwium, tydzień później egzamin i za kolejny tydzień ostatni egzamin, więc chyba 2 czerwca kończę zajęcia i z tym samym sesję, bo w sumie mam zerówkę, a wydaje mi się, że tą zerówkę zaliczę, więc nie będę w ogóle miała nic w sesji. Dzisiaj jest 8 maj, a idę właśnie na tramwaj na uczelnię. Dzisiaj mam tylko jedne zajęcia, ale mam kolosa na nich, także troszkę się stresuję. Jutro idę na praktyki, jutro jest czwartek, w piątek tak samo. I to w sumie byłoby tyle i później jest weekend. Mam napisania esej o seryjnych mordercach, także będę na pewno zarywać trochę nocki, żeby to zakończyć jak najszybciej, bo później za 2 tygodnie mam kolokwium i tydzień później mam egzamin, także nie chcę, żeby wszystko mi się nałożyło na siebie. Także tak. Hejka kochani, jest dzisiaj sobota 11 maja. Ja dzisiaj weekend spędzam sama niestety, ale żeby sobie go umilić, to zamówiłam sushi. Jezu, tak dawno nie jadłam sushi. Miałam dzisiaj taką ochotę, że po prostu no masakra. Właśnie przyszedł mi mój zestawik, także mam sushi i mam jeszcze pierożki gyoza z kurczakiem. Także odpalam sobie serial jakiś. Znalazłam coś takiego jak Maxton Hall. Zobaczymy. Jak mi się nie spodoba, to sobie znajdę coś innego.
I dzisiaj w sumie cały dzień praktycznie pisałam esej na psychologię, ale tak naprawdę to jest esej o seryjnych zabójcach, także jest ciekawy, ale wiecie, jak to jest z pisaniem, no idzie trochę średnio. Mam co prawda 9 stron już, a miało być minimum 5, więc jest ok, ale mam konkretne tematy do poruszenia i zostały mi jeszcze dwa i już totalnie nie mam siły, ochoty tego robić. Dzisiaj jest prawie 20, także teraz tylko chillowanko. I tak, dalej nie zrobiłam Wam room touru, ale no nie rozpakowałam się jeszcze. Mogę Wam pokazać, jak to wygląda teraz, bo jest złożone łóżko. Popatrzcie, teraz siedzę przy biurku. Tutaj mam regał. Co prawda, słuchajcie, światło nie będzie za dobre, bo tutaj tylko ledy na razie mam. Tutaj mam regał. Ogólnie <laughs> jest syf. Tu jest książka do eseju, mój iPad, ale no widzicie, regał piękny z moimi książkami. Za mną kanapa, którą uwielbiam. Sorki, jak jest głośno, ale moja mama ma gości, także siedzą niedaleko, <laughs> za ścianą praktycznie ich słychać. Spanko dla piesków, mega często do mnie przychodzą tutaj. No i giga wielka szafa i tutaj oczywiście kartony do rozpakowania, których jeszcze nie rozpakowałam i stoją już tak chyba z 2 tygodnie, ale no idzie bardzo ciężko. Ja lubię się pakować, na przykład na wakacje. Tutaj pakować mi się nie chciało, ale wiedziałam, że trzeba. No ale z rozpakowywaniem u mnie to jest tragedia. Jak z wakacji wracam, to muszę rozpakować się w ten sam dzień, bo inaczej tego nie zrobię przez następne 2 tygodnie. No i tutaj właśnie tak wyszło. Także zrobię Wam update, może jak będę się rozpakowywać też, co ja tam mam, bo już nie pamiętam totalnie, a nie nagrywałam Wam, jak się pakowałam, bo po prostu nie było na to czasu. Trzeba było dość szybko się wyprowadzić, także no będę Was update'ować, teraz sobie pochilluję. Jutro też muszę zacząć się uczyć na ostatnie kolokwia, także niedługo sesja i wolne i będę zaczynać prawo jazdy, także też będzie ciekawie. Hejka kochani, jesteśmy w salonie, a w sumie to w kuchni, a za mną jest salon. Teraz jest git. Będę robić obiadek i próbuję dzisiaj zrobić kurczaka takiego indyjskiego. Będzie curry, imbir, w ogóle takie jakieś rzeczy. Mam mało baterii, więc Wam nie nagram za długo, jak to robię. Zresztą niedługo wróci do domu mama, ja tak nie lubię nagrywać, bo ona zawsze coś ogląda, coś powie i potem muszę tyle wycinać, że za dużo roboty i potem nic z tego nie wychodzi. Będę Wam tutaj przebitki jakieś dawać i odezwę się do Was później. Dzisiaj jeszcze idę znowu na siłownię z chłopakiem, także będzie Coś chciałam powiedzieć. Zabiegany dzień. Chyba to. Chciałam powiedzieć, że chaotyczny, ale może chaotyczny nie, po prostu napięty grafik. Dobra, słuchajcie, tutaj gotuje mi się brokuł, bo stwierdziłam, że dodam go jako dodatek po prostu obok. Woda na ryż. O Jezu! Woda na ryż. A tutaj dałam cebulę, czosnek i imbir posiekane na oleju się smażą. Jak się trochę podsmażą, to dodaję kurczaka i później pokażę Wam resztę. Pokroiłam kurczaka w kostkę taką mniej więcej i przyprawiłam curry oraz kminem rzymskim, tak jest w przepisie. I za chwilę będę dodawać resztę, jak się odrobinę przysmaży. No i dobra, słuchajcie, dodałam mleczko kokosowe i koncentrat pomidorowy. Brudny nóż. Sól, pieprz i jeszcze będę doprawiać do smaku, a na razie ma się jeszcze 5-10 minut podgotować. No i kochani, właśnie wyłączyłam, wcześniej doprawiłam jeszcze kurkumą. Wszystko to po prostu według już Waszego uznania. Także to by było na tyle. Hejka, hejka kochani, jest dzisiaj 21 maj. Jakby co, to nie płaczę, tylko przed chwilą zakropiłam oczy i mi wylatują krople. Ja za chwilę wychodzę z domu i mam dzisiaj kolosa z psychologii, a dokładnie psychologia w kryminalistyce. I ogólnie powiem Wam, że się mega stresuję. Także ja sobie naszykowałam jakieś owocki, bo później po kolokwium mam jeszcze jedne zajęcia. No i mam notatki na iPadzie, jeszcze będę zaraz w tramwaju sobie powtarzać. I tak, taki mój look dzisiaj. Jeszcze sobie wezmę danki. O, brudne to lustro. No nieważne. <laughs> Dobra, także ja się zbieram już. Wolę być wcześniej, żeby się nie spóźnić i dam Wam znać po jak mi poszło. Niestety, kochani, zapomniałam się pożegnać, ale z kolosa dostałam piąteczkę, a my widzimy się w następnym filmiku i dziękuję Wam za oglądanie. Cześć!